Jesteśmy świadkami końca pewnej epoki. Na naszych oczach kończą się rządy miłościwie nam panującego króla Europy.
Już przed północą wczoraj otrzymaliśmy informację, także nasi partnerzy europejscy, że strona amerykańska wolałaby, żeby w relacji z prezydentem Trumpem z polskiej strony był prezydent.
Pseudoeksperty na Onetach i T V N-ach próbują wytłumaczyć swoim widzom, co się stało. Jak to, co się stało? Anglosasi, Niemcy, Francuzi nie szanują polityków, którzy nie dbają o własny naród. Dlatego nie zapraszają ich nawet do stołu. Myślę, że bardziej szanują nawet Kaczyńskiego niż Donalda. A dlaczego? O tym powie nam pewna pani z Platformy Obywatelskiej.
Jak wiemy, Jarosławowi Kaczyńskiemu nie zależy na świecie, na Europie, jemu zależy tylko na Polsce.
Tak, wielkie narody szanują tylko tych, którzy szanują samych siebie. Nikt nie szanuje tych, którzy działają na szkodę własnego narodu. Donald przez lata pozbywał się wszystkich normalnych ludzi ze swojej partii, którzy mogliby mu zaszkodzić, no i zostały mu same takie jachiry i giertychy. Niby taka wykształcona partia, a doszło do tego, że nie ma kim obsadzić ministrów, więc obsadza ludźmi, którzy mają magistra wpisanego w Wikipedii.
Chcę uciec stąd. Wszystko wokół straciło sens. Widzę twój smutny wzrok.